Przyjaźń. Słowo, które tak często słyszymy. Co jednak ono oznacza? Od zawsze zależało mi na znalezieniu prawdziwej przyjaciółki. Takiej od serca. Po jakimś czasie straciłam nadzieję, że kiedykolwiek spotkam taką osobę. Aż nagle. Historia pewnej niezwykłej przyjaźni. O, dziękuję bardzo. Nie ma problemu. <laughs> Ale później wszystko zaczęło się komplikować. Nieporozumienia, zmiany, zazdrość, brak szczerości i wsparcia, odrzucenie, smutek, rozczarowanie, wewnętrzny ból, którego nic nie jest w stanie ukoić. Jednak później okazuje się, że życie jest jak sinusoida. Co prawda zwykle rzeczy nie wracają do pierwotnego stanu, ale to nie znaczy, że szczęście opuszcza nas na zawsze. Prawdziwa przyjaźń przetrwa wszystko.